No cóż, ale sam sprawdziłem piekielne hordy na złym, nie nagrywając tego. No i uwierzcie mi.
Chwała bogini matce!
Od wielu dni nie oddychaliśmy świeżym powietrzem. Poszukaj pozostałych. Może jeszcze żyją.
I uwierzcie mi, bardzo się na tym czarze zawiodłem. To chyba czar dla tych, którzy mają, nie wiem, z milion sług. No cóż, zaatakują dosłownie wszystko, jak... Jak używa się piekielnej hordy. Chyba tak się ten czar nazywa. Jak to, to się później poprawię.
To biedne stworzenie dostanie rozstroju żołądkowego, panie. Lepiej skrócić jego cierpienie.
Wszyscy!
No cóż, tak czy siak, gdy właśnie się używa złego odpowiednika tego czaru, to oni zaatakują dosłownie wszystko. Grzyby, takie właśnie, jakieś barykady, krzesła, stoły, które się dadzą zniszczyć. No dosłownie wszystko.
Brązowi! Niebiescy! Zieloni!
O, a jednak widzicie?
Brązowi! Wszystkie domeny zła potrzebują pieniędzy, panie. To powinno nam wystarczyć.
Jeśli szukasz złota, idź w głąb kopalni, tam znajdziesz go mnóstwo.
A jednak nie oszalałem.
Wolę skończyć w brzuchu ślimaka, niż pozwolić, by złodziej zabrał ten drogocenny kruszec. Jego chciwość pochłonęła już zbyt wiele żywotów.
A dlaczego przy olbrzymie te... tak się nie zachowywali, to nie wiem. Może miałem szczęście? No w każdym razie to jest właśnie czar, żeby się szybko pozbyć wrogów.
Brązowi!
A. Nie. Jak... Pamiętacie jeszcze te elfy, które uwolniłem tam z zamknięcia? Takiej zagrody? Ruszały ustami, a było słychać, jakby dalej używały telepatii.
Wybierz wszystkich!
Okej, zostają. Au. Chodź tu i to powtórz. Jeszcze dwóch. Juuu, pudło. Hmm. Raz jedna czerwona moc, raz dwie. Ciekawe. Dobra.
Brązowi!
Mogę już spokojnie przeglądać korytarze.
Brązowi!
Nie no, że kra- trzy krasnoludy padły od ślimaków? To jestem w szoku. Przecież trzy cztery się sobie łatwo radziły z, z ślimakiem jednym wyskakującym. No, ślimaki mogą tylko zagrozić, jak są w dużej liczbie. No lub so, to są te wielkie, największe.
Brązowi!
Inaczej to nie jest żadna... To nie jest żadne zagrożenie. I następny wagonik złota. Idzie do mojego skarbczyka. O rany, przepraszam. Przy ciasteczku tkwił mi w gardle. Nie no, żartuję. Nie jestem aż tak szalony, żeby jeść przy ciast... psie jedzenie. No, mówię serio. Nie jem psiego jedzenia. No sobie tylko tak żar- pożartowałem, nie można? Nie wiem, co sobie myślicie. Co to, to za człowiek, który je psie jedzenie? Znałem dwóch, którzy jedli. Nawet chyba jeden jadł nawet kocie. No. I już połowa. Dobra, wiecie co, może jednak zostawić te barykady.
O je. Mogłem wziąć od razu to. A nie. Dobra, wiecie co? Ja odprowadzę ten kuferek. I zaraz do was wracam. Bo nie chcę, żebyście się nudzili, patrząc jak znowu odnoszę. To do zobaczenia za chwilkę. I jestem już z powrotem.
Wszyscy! Brązowi!
Jeśli dobrze pamiętam, głębiej są z tymi, z kuszami.
Wybierz wszystkich!
Więc dlatego wolę nie ryzykować. Nie, tu nie ma. O, tam są. Dobra, mogę tu przeciągnąć sługi.
Brązowi!
O, fajnie.
Wszyscy!
Jest, dzięki Bogu. Nie wiem, czy oni mają, bałem się, że oni nagle wpadną w jakąś... jakiś szał i podpalą bombę koło siebie. O, tą. A niestety brązowi byli, byli, byli dość blisko.
Brązowi!
No.
Pomóż nam, pomóż nam.
Bierz złoto, my go nie chcemy!
Zabij tę bestię i uwolnij nas.
No właśnie, jak byliśmy złym, to podnieśliśmy bramę, nie zab- zanim zabiliśmy ślimaki.
Wszyscy!
O rany, przepraszam.
Wszyscy!
No teraz to jest niestety niemożliwe. Ech, musimy te elfy o, uratować. Au. Co to było? Podwójny miotacz ognia? Dobra. Zaryzykuję z tym czarem jeszcze raz. O. Ryzyko mi się... Ach. Ryzyko mi się nie opłaciło. Ani trochę.
Brązowi!
E, czterech, czterech brązowych, dwóch czerwonych, jednego zielonego i dwóch niebieskich.
Czerwoni! Zieloni! Niebiescy! Wszyscy!
No. Nie warto używać tych czarów.
Bądź błogosławiony. Musimy znaleźć pozostałych.
To się lepiej, stary, połóż. Bo głos masz taki, jakbyś miał zamiar zasnąć za chwilę.
Taki zaćpany. Dobra. Teraz brać ostatnią. Ostatni wagon złota. No, przekręcić w cholerę mogliście.
Wszyscy lubią złoto, panie. Ale ten król złodziej chyba ma obsesję na jego punkcie. Hmm. Przecież tutaj niczego nie można kupić. Ciekawe, co robi z tym złotem.
Nie wiem, podciera się nim? Przy gęsiego idą. Ale dosłownie mi się nie opłacało. No, no nie mam many już prawie. Straciłem dziewięciu sługów. To też nie jest fajne. Dobra. Następny cel. Browarnia.